Witam serdecznie, moi drodzy, przychodzę z rozkładem tak lub nie, ponieważ piszecie do mnie, że już dawno nie było takiego rozkładu, dlatego dzisiaj już siadam i taki rozkład robię. Moi drodzy, to są karty Tarota Anielskiego, więc one będą jak gdyby odpowiednikiem odpowiedzi tak i odpowiedzi nie. Moi drodzy, do wyboru mamy trzy, jakie trzy? Dwa obiekty. Mamy dwa obiekty. Tu jest kryształ górski, a to jest czarny turmalin z zawieszki taki, czarny turmalin. Bardzo proszę o skupienie na tych obiektach i wybór jednego z nich. I oczywiście powiedzcie sobie proszę w myślach pytanie, które chcecie zadać i do którego chcecie uzyskać odpowiedź tak bądź nie, bo to są nasze indywidualne pytania, które najpierw w głowie sobie mówimy, a później wybieramy obiekt, to co nas przyciąga najbardziej, czyli albo kryształ górski po lewej, albo po prawej czarny turmalin nieoszlifowany, jeżeli już chodzi o szczegóły. Dobrze, moi drodzy, w takim razie ja już rozkładam grupę numer jeden, czyli kryształ górski. Wy tutaj macie kartę pazia ognia, czyli jest to równoznaczne z odpowiedzią tak, ale, bo tutaj jest ale. Czyli mój drogi, moja droga, odpowiedź Twoja jest na tak, ale tutaj jeszcze trzeba albo doszlifować temat, albo jeszcze jak gdyby coś dopracować, albo jeszcze przygotować się do, do czegoś bardziej, albo jeszcze tak naprawdę, znaczy tutaj czasowość nie jest pokazana, tutaj generalnie masz odpowiedź tak, ale jeszcze jak gdyby yy, zastanów się, czy czegoś nie trzeba tutaj albo dopracować, albo dorobić, albo jeszcze może się lepiej przygotować, dlatego że w tym paziu ognia jest pewien niedosyt, tak? Czyli owszem, masz zielone światło, możesz na przykład to zrobić, albo masz odpowiedź tak we wszystkich pytaniach, ale po tym tak masz jeszcze ale. Czyli tutaj jeszcze należałoby pochylić się nad tematem, o który pytasz i być może coś dopracować, być może coś dodać, być może jakieś narzędzia jeszcze nowe dodać do realizacji, być może jeszcze się lepiej przygotować do czegoś, być może jeszcze jak gdyby zaznajomić się z pewną wiedzą w tym temacie. No w zależności oczywiście o co pytacie, dlatego że tutaj y, pod tą kartą może się bardzo dużo y, scenariuszy kryć. Natomiast ja już mówię tutaj przekaz uniwersalny, który idzie tylko i wyłącznie z tej karty. Tutaj masz zielone światło, ale jeszcze przygotuj się, doszlifuj temat, dopracuj temat, jeszcze być może posiądź pewną wiedzę, która ci y, pomoże w tym, żeby po prostu coś zrealizować, tak? O to oczywiście, o to, o co pytasz, czy znajomość, czy relacja, czy, y, czy projekt, czy praca, czy, czy jakaś działalność. Więc moi drodzy, masz zielone światło, ale jeszcze skup się na tym, żeby bo-, być może coś doszlifować albo udoskonalić i dopiero wtedy jak gdyby ruszyć już z tym docelowym działaniem. Czyli tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o grupę numer jeden, czyli kryształ górski. A teraz w takim razie powoli przechodzimy sobie do czarnego turmalinu i zobaczymy, co z kolei ta grupa chce nam przekazać. Dobrze, tak lub nie.
As Ziemi. Moi drodzy, no to dzisiaj mamy w obu grupach mamy tak. Tutaj karty nie są dobierane, więc to, co losowo chciało nam wyjść, tak wyszło. Grupa numer jeden też miała tak, ale miała pewne tam zastrzeżenia i modyfikacje. Natomiast Wy w tym asie Ziemi macie zdecydowane tak. Wy tutaj macie, powiedziałabym, tak z najwyższej półki, tak? Nie musicie już tutaj się o nic troszczyć, nie musicie nic doskonalić, nie musicie nic dopracowywać. As Ziemi sam w sobie jest bardzo mocną kartą, która zdecydowanie daje Ci odpowiedź tak, bez żadnych modyfikacji, bez żadnych tutaj doszlifowań, bez żadnych dopracowań, dopieszczań pewnego tematu. Nie. Na ten moment, na, na ten moment macie już odpowiedź tak. Więc jeżeli pytacie, czy ruszyć z tematem, czy odezwać się do osoby, czy na przykład jest odpowiedni moment, żeby coś zacząć, tak, jak najbardziej, no bo macie asa Ziemi. Czyli tutaj powiedziałabym, że jest to najwyższa karta strygo, nie strygonu, tylko, dobrze mówię, z trygonu Ziemi. Czyli, moi drodzy, macie tutaj zielone światło, a głównie macie zielone światło, jeżeli chodzi o finanse i sprawy zawodowe. Czyli tutaj powiedziałabym, z racji tego, że ta karta właśnie jest, jest wyznacznikiem właśnie trygonu Ziemi, czyli strefy finansowo-zawodowej, no to w tej strefie będzie jak najbardziej wszystko na tak. Więc moi drodzy, no nie ma się tutaj co zastanawiać, tutaj nawet nie mam co powiedzieć, jeżeli chodzi na przykład o jakieś naprowadzanie Was na temat albo na sytuację. Nie, dlatego że jest określenie tak i to jest bardzo jasne tak, bardzo konkretne tak i bardzo jasne tak. Więc jeżeli o cokolwiek nie pytacie, to macie tutaj stuprocentowe tak. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że będziecie usatysfakcjonowani tym filmikiem, dlatego że bardzo dużo maili otrzymywałam, kiedy taki filmik będzie. Najwidoczniej lubicie taką formę szybką, ale i zarazem konkretną i taką, gdzie możecie naprawdę sami jak gdyby zapodać do góry swoje pytanie, tak, o konkretną rzecz i możecie tutaj dowolny temat powielić kartą i dostaniecie odpowiedź. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. W takim razie kończymy ten rozkład na dzisiaj. Dobrze, to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Oliana.